Prezydent chce zwołać nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w sprawie zmiany inkasenta placu targowego. Powodem takiej decyzji są wyniki kontroli przeprowadzonej przez miasto. Każdy, kto handluje na placu targowym, zobowiązany jest do uiszczenia opłat. Z polecenia prezydenta urzędnicy z magistratu przeprowadzili trzy kontrole mające na celu wykrycie nieprawidłowości w pobieraniu tych opłat. Miały one miejsce 6 sierpnia, kiedy skontrolowano 71 stanowisk handlowych, 19 września, kiedy o kwit opłaty poproszono 114 kupców oraz 27 października 2014 roku, gdy stosownego dowodu opłaty zażądano od 60 osób.
Dane są takie. Za każdym razem połowa lub więcej niż połowa osób skontrolowanych nie posiadała ważnego kwitka z opłatą za miejsce targowe. To ewidentnie wskazuje, że albo ktoś oszukuje lub w sposób karygodny zaniedbuje swoje obowiązki, narażając przede wszystkim z naszego punktu widzenia budżet miasta na straty. Mówiąc wprost, jest to okradanie miasta.
Prezydent zaznaczył, że nie widzi powodu, by informować obecnego zarządcę o wynikach kontroli. Andrzej Szlęzak podkreśla, że pobierane są również opłaty rezerwacyjne, do czego prowadzący targowisko nie ma prawa. Rada Miejska już kilka miesięcy temu podjęła uchwałę znoszącą takie opłaty. O fakcie pobierania opłaty rezerwacyjnej mówił we wtorek podczas specjalnie zwołanej przez prezydenta konferencji przewodniczący Rady Miasta Antoni Kłosowski.
Osobiście prowadziłem rozmowę ze sprzedającymi i twierdzą wprost, że oni są zmuszani do zapłaty za rezerwację. Co prawa takiego nie mają. Mówi, niestety przychodzi osoba, oczywiście nie sprawdzałem, czy ma kwit, ale podejrzewam, że nie, ale oni powiedzieli, że płacić muszą. Szanowni Państwo, jak się to ma do tego, kiedy była uchwała Rady Miejskiej, kiedy niektórzy radni mówili, że no trzeba tym sprzedającym pomóc, bo to są nasi kupcy, nasi sprzedawcy. Okazuje się, no właśnie przyzwolenie powoduje to, że są oni również okradani, no bo nielegalnie są pobierane te opłaty. A nie są to małe opłaty. A gdzie są te środki? No trudno powiedzieć, do miasta nie wpływają.
Nie, do miasta na pewno.
Szanowni Państwo,
One idą w 100% poza zupełną kontrolą.
Sprawa jest na tyle poważna, że prezydent będzie wnioskował o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Miasta w sprawie zmiany inkasenta. Jeśli radni przychylą się do wniosku Szlęzaka, to w drodze przetargu wybrany będzie nowy administrator placu targowego. Włodarz Stalowej Woli podkreśla, że dotychczasowy administrator również może stanąć do przetargu.
Kłopotów z chętnymi nie będzie, bo jak mówi prezydent, jest o co walczyć. W zeszłym roku z tytułu administrowania placu targowego zarobiono 500 tysięcy złotych, z czego 10% zasiliło budżet miasta.
Sądzimy, że chętnych do administrowania tym placem targowym na przetargu nie zabraknie. Zasady będą czyste i uczciwe. Ten prowadzi plac targowy, kto daje większą kwotę do miasta, a ile on na tym zarabia, to jest nie nasza sprawa.
Czy sprawa trafi do sądu? To zależeć będzie tylko i wyłącznie od prezydenta. Jeśli faktycznie doszło do nadużyć, na pewno stracił na tym interes miasta. Już teraz Andrzej Szlęzak szykuje wniosek do Urzędu Skarbowego.
Miałem pewne informacje, ale nie mogę o nich publicznie mówić, bo ten, kto mi te informacje przekazywał, nie zgodził się nigdy publicznie o tym powiedzieć. A skąd ja wiem, że te osoby, które nie mają bloczków, nie dają temu inkasentowi w kieszeń?
To logiczne, że dają.
No nie wiem, myśmy nikogo bezpośrednio nie złapali, kontrola z miasta nikogo za rękę nie złapała, no ale jest pytanie, co się dzieje, prawda? Bo nie wierzę w to, że te osoby tam stoją i nie płacą. Że te osoby po prostu stoją na placu targowym i nie płacą. W to nie wierzę. Jest pytanie, komu płacą i na jakiej zasadzie. Bo z tego musi się klub Stal rozliczyć przed miastem, z tych wydanych bloczków i tak dalej.
Prezydent miasta podkreśla, że administrator będzie mógł zrobić z pieniędzmi, jakie zarobi, co zechce. Nie będzie musiał przeznaczać ich na sport, jak to obecnie ma miejsce.
Co zrobi dzierżawca czy administrator placu targowego ze swoim zarobkiem, to jest jego prywatna sprawa. My w to nie wnikamy. Tu jest tylko zobowiązanie między miastem a nowym zarządcą do tego, że on będzie płacił miesięcznie ratę wylicytowanej kwoty. Ma zapłacić do miasta i to są wpływy miasta. I co on zrobi z tym, co zarobił poza tym, co zapłacił miastu, to jest jego prywatna sprawa, nas to w ogóle nie obchodzi. Może dać na sport, może przepić, nie wiem, co tam, może kupować dzieła sztuki na przykład. No.
Szef klubu Prawo i Sprawiedliwość Lucjusz Nadbereżny nie chce dopuścić do sytuacji, aby pieniądze z opłat targowych przestały być przekazywane na rozwój sportu w naszym mieście.
Jeżeli potwierdzi się zwołanie tej sesji nadzwyczajnej w celu odebrania placu targowego Stali, to my dzisiaj zapraszamy wszystkich tych na sesję, którym na sercu jest sport dzieci i młodzieży, wychowania, aby przyszli i powiedzieli wyraźnie nie, aby radni, którzy kończą kadencję, i to będzie najprawdopodobniej jedna z ostatnich sesji Rady Miejskiej, aby tym ostatnim głosem, bo podejmowali wiele szkodliwych decyzji dla sportu, dzieci i młodzieży w ostatnich latach, aby nie przypieczętowali tej kadencji, nie przybili ostatniego gwoździa do trumny sportu w Stalowej Woli.